Cześć, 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 Paweł Skorb, Sportowe LoveLove. Cóż, obecna sytuacja sprawia, że kluby poszczególne sportowe nie mają za bardzo możliwości uzyskiwania dochodów. No i tutaj pojawia się problem, ponieważ właśnie budżet klubu jest <coughs> w taki sposób konstruowany przed sezonem, że zakłada zyski w poszczególnych miesiącach działalności, w poszczególnych miesiącach sezonu. Teraz ten koronawirus, który się pojawił, no bardzo to wszystko przemeblował i tutaj, tak jak informowałem w poprzednich materiałach, że jest coś takiego jak redukcja wynagrodzeń w wielu klubach. Natomiast ja bym w tym materiale skupił się na wirtualnych meczach, wirtualnych biletach, które poszczególne kluby sportowe mogą wprowadzać. Jasne, że na ten moment mamy zakaz organizacji imprez sportowych. Natomiast istotnym jest fakt, iż poszczególne kluby są bardzo rozwinięte marketingowo. Teraz ta siła marketingu jest niezwykle istotna w sferze sportu. No i gdzieś te kluby sportowe właśnie w tym kierunku zmierzają. W związku z tym bardzo silnym rozwinięciem marketingu w danych klubach można by było wprowadzić właśnie wirtualne pojedynki pomiędzy jednym klubem a drugim klubem. Natomiast kibice, którzy śledziliby to, no, wnosiliby jakieś tam opłaty, takie powiedzmy ten wirtualny bilet, tak? Nie mówię, żeby to, nie wiem, w przypadku drużyn siatkarskich był mecz siatkówki gdzieś wirtualnie rozegrany. Natomiast są gry typu, nie wiem, typu menadżer piłkarski, menadżer siatkarski, można gdzieś porobić zespoły, rywalizować ze sobą. No, kibiców tak, że takie rzeczy interesują, a wydaje mi się, gdzieś taka drobna kwota tego wirtualnego biletu zachęciłaby fanów, dodatkowo wspomogłaby budżety poszczególnych klubów, co także w obecnej sytuacji jest niezwykle istotne. Wirtualny bilet to także dodatkowa promocja. Promocja, bowiem tak naprawdę na wydarzenie sportowe zawsze się znajdzie jakaś wymówka, a to godzina nie pasuje, a to robi się coś innego, a to trzeba dojechać. Natomiast w kontekście teraz, w momencie, kiedy większość społeczeństwa przebywa w domu, no ten czas zawsze się znajdzie, a tak jak wspomniałem, no, budżet klubu zostanie nieco wzbogacony. Warto się zastanowić właśnie nad takimi rozwiązaniami. Być może lekko je zmodyfikować, być może pójść troszkę w innym kierunku. To jest tylko taki właśnie przykład, w jaki sposób poszczególne kluby mogą działać w tym elemencie marketingu i zyskiwać dodatkowe przychody, aby tak naprawdę nie stać w miejscu, aby się rozwijać. Każdy rozwój jest istotny, natomiast każdy rozwój w większości związany jest z pieniądzem. Pieniądzem, którego w obecnej sytuacji, w obecnych czasach nieco brakuje poszczególnym jednostkom sportowym. No i warto gdzieś właśnie w ramach odpowiedzialności społecznej łączyć się z tymi jednostkami i wszyscy sobie powinniśmy pomagać. Słuchajcie, na dole macie łapki w górę i w dół. Zachęcam Was do tego, abyście klikali łapki w górę, zostawiali subskrypcję na kanale, aby mieć powiadomienia o nowych materiałach, które specjalnie dla Was nagrywam. Tych materiałów oczywiście będzie sporo, natomiast żeby ich nie przegapić, warto sobie kliknąć przycisk subskrybuj, który jest na dole pod tym filmikiem. No i ja się z Wami żegnam, życzę Wam przyjemnego dnia, trzymajcie się, na razie, pozdrawiam.